Wiem, Rafał.
O kurwa, ale dostałem.
Ale damage dostałem.
Ile dostałem?
Ja tam poszedłem z przodu sam.
Kolejny reflekt. O, no znaczy, dzięki Bogu.
Ja pierdolę.
Dobrze wyszło, nie? O ja pierdolę Blood Moon. Jakiego kurwa nienawidzę. Tyle ma hapsa, że chuj, nie?
Dobrze, że nie Perendi.
No.
Ja mam w ogóle pasywka mi się włączyła, to trochę tu pobiegam z tyłu teraz.
pięćdziesiąt pięć milionów. A, wszystko w dół. Póki nie ma nic, co mnie one-shotuje, to jest spoko, nie?
Dobra.
Ja pierdolę.
Pasywki nie miałeś?
What the fuck?
Miałem.
Okej. To ja się go boję w takim razie.
Nawet nie zdążyłem pota spić.
Ja pierdolę.
On chyba stunuje od razu, wiesz?
On jeszcze na koniec się wkurwi.
No, ja się go jeszcze boję, nie?
Co, chcecie odpuścić?
No jak wy chcecie.
To ja potem wyspierdalam najwyżej.
Jak on się wkurwi, to nie spierdolisz, nie?
No, ciężko będzie, to prawda.
To nie było <laughs> sześć. Nawet nie wiem, kurwa, jak to się stało.